Witam Państwa serdecznie na naszym y, corocznym wielkanocnym spotkaniu. Y, pozwolicie Państwo, że oficjalnie w tym roku powitam ekscelencję biskupa Artura Mizińskiego i towarzyszących mu księży. Nie będę, nie będę czytała wszystkich nazwisk, bo tam, tak jak bo, przed Bożym Narodzeniem spotkanie opłatkowe schodzi nam bardzo dużo czasu. Wszyscy jesteście dla nas Państwo jednakowo ważni i bardzo sobie cenimy Państwa obecność. Serdecznie witam wszystkich przybyłych gości, naszych przyjaciół. Witam członków konwentu Lubelskiej Akademii W S E I i Radę Fundacji O I C Poland, Fundacji Akademii W S E I, bo od, taki twór istnieje od września ubiegłego roku. Witam serdecznie pracowników Fundacji Akademii W S E I, pracowników Akademii naszej, liceów akademickich, a przede wszystkim naszych studentów i uczniów. Szanowni Państwo, Wielkanoc, święta Wielkiej Nocy są najważniejszym świętem chrześcijańskim upamiętniającym zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Z tej okazji pozwólcie Państwo, że złożę Państwu wszystkim najserdeczniejsze życzenia zdrowia, pomyślności i niech te święta będą przepełnione wiarą, nadzieją, miłością i możliwością wspólnych, rodzinnych, serdecznych spotkań w gronie najbliższych członków rodziny i przyjaciół. Życzę również mokrego śmigusa dyndusa. A o słowo y, szersze o naszej uczelni poproszę pana rektora, profesora Marka Opielaka. Zapraszam, panie rektorze.
Dziękuję bardzo. Dostojni goście, drodzy studenci, uczniowie, szanowni Państwo. Jak co roku spotykamy się przed świętami Wielkanocy, żeby złożyć sobie najlepsze życzenia zdrowych, wesołych, rodzinnych świąt. Świąt, które pomogą nam Odetchnąć od tego codziennego gwaru, od tego codziennej gonitwy, biegania. Świąt, które pozwolą nam spędzić czas z rodziną, która niejednokrotnie, no niestety z racji pracy zawodowej nie mamy na to czasu i niektórzy członkowie rodziny czują się przez to jak gdyby niewątpliwie niedocenieni. Sądzę, że te dni świąteczne pozwolą nam nie tylko na to, żebyśmy odpoczęli, ale pozwolą także na przewartościowanie pewnych jakichś spraw, które należy przemyśleć i przyjąć w takiej formie, która będzie korzystna nie tylko dla nas, ale i dla nas wszystkich. To, że mamy przerwę w pracy, że przychodzą te święta, to nie zwalnia nas mimo wszystko, nas, mam tu na myśli pracowników i studentów naszej uczelni, od myślenia o tym, że przecież ten rok jest rokiem jubileuszowym. To jest, proszę Państwa, dwudziestopięciolecie naszej uczelni. Uczelni, która w tej chwili jest trzecią uczelnią w Lublinie pod względem liczby studentów.
Drugą.
Trzecią do pani kanclerz, pani kanclerz mówi druga, ja mówię trzecią, więc dwa i pół.
Drugą.
Więc y, powiem tak, y, jesteśmy y, uczelnią dużą. Uczelnią, która o ponad trzy tysiące przewyższa liczbę studentów na przykład Politechniki, ponad trzy tysiące uczelnię pana rektora Marczuka. Proszę się nie gniewać, ale to są fakty. Y, uważam też, że te dziesięć i pół tysiąca studentów, których, które, które u nas studiują, do tego dochodzą jeszcze, proszę pamiętać, dwa licea, które prowadzimy, licea o profilu sportowym. Mamy pełnię praw akademickich. Jesteśmy, proszę Państwa, uczelnią, która coraz bardziej zaznacza swoją obecność na edukacyjnej mapie nie tylko Lublina, nie tylko prawej strony Wisły, ale także Polski. Mamy przecież w końcu filię w Warszawie, która także kształci nam studentów pielęgniarstwa i psychologii. To wszystko powoduje, że Po tych świętach, jak już powiedziałem, po wypoczynku, musimy liczyć się z tym, że trzeba będzie naprawdę dosyć intensywnie przystąpić do prac związanych z tymi obchodami, które nas czekają. Jest to, proszę Państwa, jednak ćwierćwiecze. Także szkoła nasza, można powiedzieć, rozwija się. Ja pamiętam te czasy, kiedy rozpoczynałem pracę, kiedy jeszcze byłem młodym <laughs> prorektorem Politechniki, gdzie uczelnia praktycznie raczkowała, gdzie nie było za-, miejsca na zajęcia, gdzie po prostu no, to wszystko było, można powiedzieć, nawet niekiedy improwizowane. Dzisiaj no, jesteśmy już naprawdę, jak już powiedziałem, uczelnią, która wykształciła się z piskle, z pisklęcia w rzeczywiście na uczelnię taką, która może stanowić niekiedy przykład dla innych. Wracając do świąt, życzę Państwu, Wam, Waszym rodzinom, Waszym najbliższym wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Wypoczynku, spokojnej głowy i wszystkiego, czego Państwo sobie tylko życzycie. Przede wszystkim zdrowia i spokoju. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie rektorze. Ekscelencjo, proszę o dalszą celebrację naszej uroczystości.
Z Ewangelii według świętego Jana. W pierwszym dniu tygodnia, wczesnym rankiem, gdy jeszcze panowała ciemność, przyszła Maria Magdalena do grobu i zauważyła kamień odsunięty od grobowca. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz do innego ucznia, którego Jezus kochał, i oznajmiła im: Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Piotr i ten inny uczeń ruszyli więc i udali się do grobu. Obydwaj biegli razem, lecz ten inny uczeń wyprzedził Piotra i jako pierwszy znalazł się przy grobie. A gdy się pochylił, zobaczył leżące płótna, nie wszedł jednak do środka. Przybył także idący za nim Szymon Piotr i on wszedł do grobowca. Tam spostrzegł leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie. Nie leżała ona razem z tamtymi płótnami, lecz zwinięta osobno w innym miejscu. Wtedy wszedł ten inny uczeń, który dotarł wcześniej do grobu. A gdy zobaczył, uwierzył. Nie pojmowali bowiem jeszcze pisma, iż trzeba, aby on powstał z martwych.
Szanowna Pani Prezydent Akademii, Magnificencjo, Panie Rektorze, Szanowni Państwo różnych stopni godności, pracownicy, zaproszeni goście, także przedstawiciele braci studenckiej. Nawiązując do tego, co Pan Rektor przed chwilą wspomniał, także mnie dane było przed wielu, wielu laty być na spotkaniu przedświątecznym i ta uczelnia wyglądała inaczej, ale wszyscy tego doświadczamy, jak czas biegnie szybko. dwadzieścia lat, dwadzieścia pięć lat minęło od początków. Uczelnia się nie starzeje, bo zawsze nowi są młodzi przychodzący tutaj, by studiować. My staramy się dorównywać im chociaż czas rzeźbi i nasze rysy i sylwetkę. Miejmy nadzieję, że umysł zawsze świeży i chłonny, żeby zdobywać wiedzę, także móc ją przekazywać. Tak samo też bieg wydarzeń ma miejsce w życiu religijnym, bo to kilka miesięcy temu spotkali się Państwo tutaj na spotkaniu bożonarodzeniowym, przed świętami Bożego Narodzenia. Kościół w ciągu całego roku liturgicznego, jak mówimy, śledzi wydarzenia i daje możliwość uczestniczenia, nie tylko wspominania, ale przeżywania tajemnicy odkupienia, która została dokonana przez Boga w Jezusie Chrystusie. Boże Narodzenie, czas wcielenia. Syn Boży staje się jednym z nas, aby wziąć na siebie wszystko to, co może spotkać człowieka żyjącego na ziemi, oprócz grzechu. Czas Wielkiej Nocy to czas właśnie odkupienia dokonanego przez Jezusa Chrystusa, przez Jego męczeńską śmierć i zmartwychwstanie. Nie byłoby śmierci i zmartwychwstania, gdyby nie było wcielenia, więc nie chcemy dyskutować nad ważnością świąt. Nie ulega wątpliwości, że Wielkanoc jest w centrum, jak przed chwilą zostało przez panią prezydent powiedziane, bo po to się stał człowiekiem, aby przez swoją mękę i śmierć i zmartwychwstanie dokonać dzieła odkupienia. Święty Paweł mówi w jednym ze swoich listów, gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, próżna, daremna jest nasza wiara i aż do tej pory pozostajemy w grzechu, bo nikt poza Nim, Bożym Synem, prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem, nie mógł dokonać odkupienia naszego, czyli zadośćuczynienia Bogu za grzech pierwszy naszych prarodziców i za nasze grzechy. Jesteśmy w przededniu tej tajemnicy przeżywanej w liturgii, jak wspomniałem, nie tylko jako wspomnienie wydarzenia, ona wciąż się dokonuje. Jezus Chrystus wciąż cierpi w nas, wciąż dokonuje odkupienia, odrodzenia każdego z nas. Mówiąc o jubileuszu uczelni, Ja bym chciał wspomnieć inny jubileusz, który przeżywamy także w tym roku z woli papieża Franciszka, rok jubileuszowy, ten dwa tysiące dwudziesty piąty, pod hasłem nadziei. Nadzieja zawieść nie może, bo miłość Boża została rozlana w sercach waszych przez Ducha Świętego. Tak więc te święta, ten rok jubileuszowy, ten jubileusz uczelni, wszystko skłania nas do tego, abyśmy właśnie z ufnością, z nadzieją patrzyli w przyszłość. Nie wszystko to, co nas otacza, świat, w którym żyjemy, uwarunkowania, które towarzyszą codziennemu życiu, nie wszystko napawa nas nadzieją, radością, czy też jakąś ufnością, mówiąc o wymiarze właśnie ziemskim. Ale po to jest wiara, aby ten wymiar czysto ziemski był przez nas przekraczany, bo Bóg wszedł w rzeczywistość naszą, ten, który jest transcendentny, ten, który istnieje poza tym wymiarem ziemskim, dla którego nie ma czasu, nie ma przemijania, gdzie jest tym doskonałością wszystkiego, co może być. I dlatego też te nasze codzienne nadzieje, te nasze życzenia i marzenia, które nosimy w naszych sercach, niech się spełniają, ale one się będą spełniać, uczył papież Benedykt szesnasty, wtedy, kiedy będą zbieżne z tą ostateczną nadzieją, a to jest nadzieja na nasze zbawienie, na nasze życie wieczne, odkupienie, które się już dokonało w Chrystusie, a które ma się dokonać w naszym życiu, wciąż dokonywać poprzez naszą odpowiedź, dawaną Bogu wiarą, a potem świadectwem życia, bo wiara to nie słowa, to nie marzenie, pragnienie, ale wiara to właśnie codzienność naszego życia zbieżna z tym objawieniem, które Bóg dokonał w Jezusie Chrystusie. Tak więc stoimy w przededniu tych najważniejszych wydarzeń, Triduum Sacrum, trzy święte dni, i poczynając od Wielkiego Czwartku liturgią wieczorną do Niedzieli Zmartwychwstania. To są te dni, które każdego z nas, katolików, chrześcijan, łączą we wspólnocie przeżywania tej tajemnicy naszego odkupienia. Dlatego też pragnę życzyć Państwu, aby te dni odrodziły naszą nadzieję, zapaliły nasze serca na nowo wiarą i miłością, pragnieniem przemiany naszego osobistego życia, potem rodzinnego, uczelnianego, społecznego, w oparciu o te wartości, które przyniósł światu ludzkości Jezus Chrystus. Pierwsze słowa, które kieruje do apostołów, gdy się objawia po zmartwychwstaniu, to jest pokój wam.
A więc ten dawca pokoju, tak bardzo go potrzebujemy i w naszych sercach, i w naszej codzienności, i w relacjach także międzypaństwowych, gdzie za wschodnią granicą wciąż giną ludzie, trwa niesprawiedliwa wojna, ale nie tylko tam, w wielu innych miejscach także. Tak więc życzę tego pokoju, tej radości, tej ufności. Niech nasze życie będzie podobne do tego biegu apostołów, o którym słyszeliśmy przed chwilą, do grobu Pańskiego, by zobaczyć, że On jest naprawdę pusty, bo ten, który w nim spoczął na trzy dni, jest Bogiem Wszechmocnym. Dla Niego śmierć nie jest kresem istnienia, ale przekracza ją i nas pragnie przeprowadzić. Niech te prawdy objawione i objawiane wciąż w tajemnicy Wielkiej Nocy uskrzydlają nas, dodają nam siły, dodają nam chęci do tego, abyśmy podejmowali wyzwania, także te trudne, nie lękali się przyszłości, z ufnością patrząc, patrząc w przyszłość, gdzie na szczycie tego wszystkiego jest On, Bóg, który nas kocha, który pragnie naszego szczęścia. Niech ta miłość Jego gości w naszych sercach, w naszych rodzinach, w naszych relacjach, także tu na uczelni, aby nie zabrakło nam tego, co najważniejsze, a więc pokoju, radości, siły do pracy i efektów, które będą także źródłem radości. Patrzymy na te już pokolenie wychodzących z tej uczelni, ich przyszłość, ich, ich rzeczywistość, to radość dla uczelni, że na pewnym etapie ich wzrostu intelektualnego, a także rozwoju duchowego ta uczelnia dała maksimum, co można było dać, aby potem już teraz jako ludzie dorośli, odpowiedzialni mogli budować naszą przyszłość. Tak więc pamiętajmy o tym wszystkim w naszych rozważaniach, w naszych życzeniach składanych sobie. Niech teraz tej naszej modlitwie, którą będziemy przeżywać, błogosławiąc to jajko, które jest, musiałem zobaczyć, czy na pewno tam są tak w tych łódeczkach pochowane, które jest symbolem nowego, odradzającego się życia, dzieląc się tym jajkiem, składając sobie życzenia, bądźmy dla siebie braćmi i siostrami, bo nimi jesteśmy. Bóg jest naszym Ojcem. Jezus Chrystus, oprócz tego, że jest Odkupicielem, jest także naszym bratem, jest tu pośród nas, a jeśli On jest, to i miłość, i nadzieja są wśród nas.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią kazałeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dzień zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów i zasiadłeś z nimi do stołu. A późnym wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby spożyć wraz z nimi posiłek. Prosimy Cię, daj nam z wiarą przeżywać Twoją obecność między nami podczas świątecznego posiłku w dzień Twojego zwycięstwa, abyśmy mogli się radować z udziału w Twoim życiu i zmartwychwstaniu. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i w Komunii Świętej dajesz życie światu, pobłogosław ten chleb i wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś lud słuchający Ciebie wytrwale na pustkowiu i który po swym zmartwychwstaniu przygotowałeś nad jeziorem dla swoich uczniów. Baranku Boży, który zwyciężyłeś zło i obmyłeś świat z grzechów, pobłogosław to mięso i wędliny i wszelkie pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, które Ty spożyłeś z apostołami na ostatniej wieczerzy. Pobłogosław także naszą sól, aby chroniła nas od zepsucia. Chryste i życie zmartwychwstanie nasze, pobłogosław te jajka. Znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Daj nam wszystkim dojść do wiecznej uczty Twojej, tam gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo Ekscelencji. Szanowni Państwo, pozwólcie jeszcze zajmę Wam dwie minuty. Chciałabym podać trzy bardzo ważne daty w tym roku jubileuszowym, o którym ani ja, o których ani ja, ani pan rektor nie powiedzieliśmy. Oczywiście jest masę wydarzeń bardzo istotnych, konferencji, warsztatów, spotkań, ale ważne jest jedno. W czerwcu, dwudziestego ósmego czerwca, uczelnia organizuje piknik dla Pracowników, studentów i przyjaciół na Błoniach Zamkowych. Serdecznie Państwa zapraszam na ten piknik. szesnastego października jest dwudziesta piąta jubileuszowa inauguracja, która też będzie dużym wydarzeniem dla naszej uczelni. A osiemnastego zapraszam Państwa na koncert w Centrum Spotkania Kultur, który będzie takim ponadczasowym w naszym mniemaniu wydarzeniem, bo oprócz, prawda, bardzo dobrej muzyki w wykonaniu trzech tenorów polskich, oczywiście będą jeszcze inne nasze wydarzenia i jubileuszowe nasze wdzięczności w stosunku do Państwa, z którymi bardzo długo, od dwudziestu pięciu lat z niektórymi współpracujemy. Zapraszam Państwa serdecznie do, na poczęstunek, do poczęstunku.